Izabela Badurek na konferencji prasowej z okazji Euro Fighting Championship, nowa inicjatywa w Europie. Powiedz, co ciebie przekonało, żeby uczestniczyć w tej inicjatywie?
Przekonał mnie mój menadżer.
Mhm.
Powiedział, że to jest nowa, bardzo dobra federacja, która mnie przybliży do UFC, może w przyszłym roku.
Mhm. A sądzisz, że ile tak naprawdę potrzebujesz pojedynków, czy dobrych pojedynków, żeby dostać się z powrotem do UFC?
Nie wiem, trudno mi określić. Ja sama chciałabym w tym roku stoczyć 5 walk.
To bardzo dużo.
No już jedną zaliczyłam walkę Izabel.
Mhm.
Teraz zamierzam zawalczyć 21 maja na Nastula Cup.
Mhm.
No i mam nadzieję, że następne walki, te walki mnie coraz bliżej doprowadzą do UFC.
Czyli rozumiem, że to w żaden sposób walki w innych federacjach nie kolidują z potencjalnym kontraktem właśnie w Euro Fighting Championship.
Na razie dwie walki, które planuję, to wiem, że nie koliduje, a dalej nie wiem. Zobaczymy, będziemy rozmawiać.
Mhm. A czy ty sama możesz powiedzieć, no ja też dopiero co dowiedziałem się tak naprawdę o tej inicjatywie tutaj. Czy ty właśnie możesz co nieco więcej powiedzieć właśnie, jakie jest zadanie tak naprawdę tej federacji? To jest dobre pytanie, tak, bo ja nie wiem do końca.
No, w szczególności ta federacja chce zawodników z Europy przybliżyć do UFC, bo jednak poziom w Ameryce, a w Europie jest inny.
Mhm.
I do tego chyba ta federacja dąży.
Mhm. Akurat poruszyliśmy temat wagi wcześniej na konferencji prasowej. W jakiej kategorii tak naprawdę w najbliższym czasie chcesz się utrzymać?
No, na razie startuję do 57, nie mam z tym problemu.
Mhm.
Poczekamy, zobaczymy, co będzie dalej. No, ja tam mam jakieś plany. No i zobaczymy. No teraz mi trudno mówić. Ja tam sobie coś zaplanowałam. Nie chcę teraz gadać, bo nie chcę skończyć na obietnicach i zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Mhm. A czy ty możesz zdradzić, kiedy będzie twój pierwszy pojedynek w Euro FC?
Aha.
Okej. Czyli 1 października.
No do 1 października.
Dobrze. W takim razie bardzo dziękuję za wywiad. Idziemy dalej do kolejnych zawodników.
<laughs> Dobra, dziękuję.